Cześć, witajcie. Ech, już powiem wam, nie mam siły do tego tematu, który za chwilę poruszę. Eee, każdego roku to samo. Ludzie nie mają jakiejkolwiek świadomości, co to może się stać przez ich lekkomyślność. Otóż zobaczcie, wrzucają coś takiego w pole, bo tutaj jest droga. Jedzie jeden z drugi, rzuci butelkę po żurze śląskim, po wódce, po piwie, coś takiego. Zobaczcie, co się później stanie. I możesz sobie jechać takim ciągnikiem jak ten. Przebijesz sobie oponę, naprzód opona trzy tysiące złotych, na tył cztery i pół, pięć tysięcy złotych opona. I przez czyjąś lekkomyślność, przez wrzucenie głupiej butelki szklanej w pole, tak? W pole, gdzie produkuje się zboże z przeznaczeniem na chleb, rzepak na olej. Ktoś sobie ładuje, wrzuca coś takiego. Powiem Wam, że i tak już miałem przypadki wrzuconych opon samochodowych, bańki po olejach, naprawdę przeróżne rzeczy. O plastikowych butelkach to w ogóle nie wspomnę, także naprawdę totalna głupota. Nawet nie wiem, jak to skomentować, bo jest to bardzo drażniący dla mnie temat, tym bardziej mm, dlatego, jakie może nieść właśnie zagrożenia i straty finansowe, tak? A nikt za to nie odpowie.